Powiem tak, no to jest turniej, to raz. Dwa, że to jest koszykówka młodzieżowa, tam na pewno słabych zespołów już nie ma, także tak jak mówiliśmy tutaj na półfinale, w szatni przed wyjściem na mecz, że wszystkie siły trzeba rzucić na pierwszy mecz. Pierwszy jest zawsze najważniejszym meczem otwarcia i no zobaczymy. Najbardziej się obawiamy drugiego meczu, to jest mecz z Rosą Radom. To jest kandydat stawiany do tytułu mistrzowskiego. Także oni najmniej, przepraszam, najwięcej drużyna przeciwna im rzuciła w turnieju półfinałowym 39 punktów, gdzie to jest no dla mnie zgroza, cyfrowo przerażające.
Raczej nie podchodzimy do tego jakoś tak negatywnie, tylko zawsze z głową do góry, prawda? I wszystko jest tutaj i tutaj, także nie martwimy się o to, jak nam pójdzie na turnieju, bo po prostu wiem, że będzie dobrze. Nie jest tak, że jedziemy się tam położyć, prawda? Żeby wszyscy po nas przejechali, tylko jedziemy walczyć, prawda, do ostatniej kropli krwi, także z takim nastawieniem raczej się tam wybieramy. Nie tak jak mówię, nie rekreacja, nie wakacje, tylko walka do ostatniej sekundy, do ostatniej minuty.
Gramy, jakby powiedzieć, z pasją, prawda? I to nam patrzymy w oczy, każdy sobie patrzy w oczy i po prostu widzimy tą wolę walki, wolę zwycięstwa i każdy siebie tym napędza, prawda? A co do jakichś takich taktycznych założeń, to po prostu myślę, że gramy cały czas to samo i skupiamy się na kilku jakby wariantach. Każdy myślę, że ten dreszcz emocji przeżywa przed pierwszym gwizdkiem sędziego, także myślę, że jak wyjdziemy na parkiet, to wszyscy będą tak zmotywowani, zdeterminowani i po prostu wyjdziemy z całym sercem na boisko.
Rosa Radom. Myślę, że to jest drużyna, która na pewno w strefie medalowej się znajdzie. Bardzo prawdopodobne, że na pierwszym miejscu, że to będzie złota drużyna. No, potknął się tylko z nami, prawda? W ten sposób.